Za pięć dni zaczyna się majówka, więc rzućmy szybko okiem na prognozę wiatrową. Dzisiaj mamy sobotę. Jest to dzień bez wiatru, niedziela bez wiatru, poniedziałek bez wiatru i od wtorku dwudziestego dziewiątego zaczyna się seria sześciu dni wiatrowych. Wtorek piętnaście węzłów podstawy, kierunek północno-zachodni, czyli pływamy przy brzegu. Środa podobnie, wieje praktycznie przez cały dzień, około piętnastu szesnastu węzłów w podstawie.
Ręka do góry. Ręka do góry, pomachaj. Mamy pionę.
Czwartek pierwszego maja na tą chwilę bez wiatru.
Elegancko.
Drugiego maja wieje od rana do wieczora, wiatr z zachodu, około osiemnastu dwudziestu węzłów, czyli pływanie na dziewiątkach.
Z tym pasem.
Sobota trzeciego maja od rana wieje wiatr około siedemnaście szesnaście węzłów, czyli coś pomiędzy dwunastką a dzie-, a dziewiątką. Oraz ostatni dzień majówki, niedziela, wiatr dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden węzłów z zachodu od rana do wieczora. Jeżeli komuś będzie mało, zostaje jeszcze poniedziałek piątego maja, również od rana do wieczora wieje północny zachód, czyli cały, całą majówkę pływamy przy brzegu. Poza, poza tym jednym, y, dniem pierwszego maja na tą chwilę, który jest bez wiatru.